Cześć ziomeczki, z tej strony The Killer i dzisiaj nagrywamy siedem bugów Minecraft z kolegą.
Siema, ja też nagrywam. Trzy, cztery, start. Siemaneczko, z tej strony mister Parkour. Dzisiaj nagrywamy, to jest pierwszy filmik z głosem Aini. Dzisiaj z moim, wraz z moim kolegą
Cześć.
nagrywamy pięć bugów Minecraft. Dołączam też na tym.
No, ja już jestem. Chodź w ten drugi bug najpierw zobaczymy.
Okej.
To jest taki, to jest taki ala domek, w którym jak pójdziemy spać, sami zobaczycie, nie wstaniemy w domku, ani przed domkiem.
Wejdź na znajdzie. Tak.
Tylko <laughs> ten uczy się. Tylko wstaniemy
Poza domkiem.
po za domkiem. O, tutaj.
Siema. O, jaki mój dom.
Gdzie ty jesteś? Aha, tam. I tak, pierwszy, to był pierwszy bug. Drugi. Chcemy...
Pierwszy jest taki.
Ty zaprezentuj to.
Dobrze. Jak wchodzimy w taki klocek. O, jest w klocku, to on jest taki dość słaby, ale oryginalny bug, nie?
No, teraz ja zaprezentuję. No. O, niby, że chcemy wejść i jesteśmy w klocku.
Okej, włącz, włącz game mode zero.
Mm. Dziewięć, serio. Zero, no.
Sorry, dobra. Bo myślałem, że jest ten. Okej, nie?
Dobra. Y, trzeci bug.
Teraz patyk.
Nieskończony dywan.
To jest to tworzy nam, jakby wiesz, jak się nazywa? Yy,
I ja zaprezentuję. Kładziemy dynię. Na to dywan.
nie, jakby nieskończone wytwarzanie dywanów.
Tak, i naciśniemy. To kolega teraz niech zaprezentuje.
Jeszcze jeden.
Nacisnąć?
Ten ten drugi.
Okej. Czwarty sposób to kolega nam wymyślał.
No, trzeci. Boże, to każdy zna.
No.
Każdy zna, ale no jest dość, dość powszechny. Jak będziemy mieć taki cztery, dwa na dwa, tutaj wylejemy wodę, tutaj wylejemy wodę, to stworzy nam się nieskończony widok wody. Czekaj, teraz w, w i A wiadro z wodą, nie? Bierzemy teraz wiadro z wodą i bierzemy z, z byle kąt wodę, nie? O, pa, pięknie, tak, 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 nie wolno tak szybko, nie? Tak, wodę. Bierzemy wodę. No jakoś, no wiecie, się nie.
No. Piątym bugiem jest, wiecie, do, ja im zaprezentuję, bo to ja robiłem.
Woda.
Piątym bugiem jest... To rozwalę. Piątym bugiem jest skrzynki. Że zobaczcie. Mamy skrzynkę.
Nie pomaga.
Tutaj nie możemy położyć. Kładziemy dalej. I zobaczcie to. Tu y, ja już mam wpisaną komendę. Y, gdzie ona jest? Y, będzie w opisie ta komenda. Ukośnik set block. Y, naciskamy shift, jak nie wiecie, jak ra-, zrobić te kreski. I chest. I enter. I zobaczcie. Mamy niewidzialne skrzynki. Czy...
Dwójną skrzynkę.
Co? Czy wy... Czy każdy by skapnął się, że tu jest ten?
Dobra, lata, widzicie, lata.
Lol. O, widzi? Widzicie? Możemy latać, kurde, i nie będziemy wiedzieć, że tu są skrzynki. Taki jeden ktoś. A jak rozwalimy, o. Mamy już dwie skrzynki.
Teraz
Więc też jest fajnie, to jest bug. I tu kolega też to robił, więc zap-, zaprezentuj.
że to jest też, ale oryginalny. Jak tutaj postawiam świnię, tutaj wagonik. Nie wejdzie w wagonika.
To chyba ty wejdziesz. <laughs>
Zabiją.
Zostawiajcie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, jeżeli wam się spodoba.
Na pewno się spodoba ludzie. Ja w to chyba wierzę. Wagonik trzeba. Nie wezmę.
Ty pokazujesz.
No. Jest wagonik chyba. Nie! No, no.
<laughs> Uciekł.
No, to jest wagonik. Tutaj świnia będzie stała. Bardzo. No, świnia w wagoniku.
Się w wagoniku. I ostatni, siódmy, to jest to, że możemy latać, latać, chodzić na świni.
Na pewno.
Zobacz, nie chodzić.
Nie, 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 nie. Mój, mój bug jest lepszy, mój bug jest lepszy.
Tak, ale ja, to są takie, przedostatni to był.
Linę. No, jak będziemy mieć smycz konia przy sobie, będziemy i będziemy na łódce, będziemy, będziemy, jak będzie, będziemy razem z łódką ciągnąć konia stąd. Widzicie? Tak, widzą.
A ja nie mo-, i, a ja to jest mój takie, że siadamy na świnie i mamy... Świnia chodzi, a my kurde na niej. Tylko to jest trochę głupie, pokażę wam. Wysiądziemy. Weźmiemy tak i siodełko. O, widzicie? Tu dajemy świni i siadamy. I teraz możemy na przykład, nie wiem, walniemy i szybko na nią siądniemy, to ona będzie chodziła. Więc jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie.
I do zobaczenia w następnym filmiku.
Ja się nie żegnam. Więc tak, ziomeczki, jeżeli film wam się spodobał, komentujcie, subskrybujcie. Link do mojego kolegi kanału znajdziecie w opisie. Może.
U mnie, u mnie też.
Jak będzie, jak będzie grzeczny.
Mój kolega też, jak będzie grzecznie.
Więc siema, następnego razu.
Do następnego, cześć!